Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe.pl. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 767 400 400. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Zegar pokazuje 15 minut po godzinie 9. Startujemy z dzisiejszym tematem dla reportera. Na początek przypominam numer 767 400 400. Pod tym numerem czekam na wasze telefony, zgłoszenia i tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Na tematy czekamy z Lubina i okolic, z Polkowic, Głogowa i innych miejsc wokół tych miejscowości. Serdecznie zapraszam. Do 9:45 mamy czas na to, żeby z wami porozmawiać na naszej antenie. Od samego rana zastanawiam się nad tym, czy temat dla reportera będzie zdominowany przez tematy drogowe za sprawą dzisiejszej pogody. No to się okaże i to zależy od was. Namawiam, aby zadzwonić. Może jednak są miejsca w regionie, gdzie trzeba szczególnie uważać. Być może są jeszcze miejsca, gdzie bardzo, bardzo ślisko. Chcecie ostrzec innych kierowców, to zapraszam. 767 400 400 to jest temat dla reportera. No i czekamy, czekamy na wasze telefony i zgłoszenia. Wszystkie te tematy i informacje od was później przekażę naszym reporterom i reporterkom, a one będą działały, będą oni sprawdzali te tematy i szukali dla was, no najlepiej byłoby dobrych wieści. Różnie to bywa, ale staramy się, staramy. A wy postarajcie się do nas zadzwonić, zmieścić się w czasie. Tego czasu jest dużo. 9:45, gdy wybije, to wtedy zakończy się dzisiejszy temat dla reportera. Do niego będziemy jutro wracać, ale po co myśleć o tym, co jutro? Lepiej już dziś zadzwonić. 767 400 400. Drodzy słuchacze. No dobrze, to może najpierw wieści z Lubina od Iwony Mierzwiak. No w całym Zagłębiu Miedziowym trochę tego śniegu nasypało. Jak sobie Iwona radzi w tych warunkach? Dzień dobry, Iwona.
Dzień dobry, witam Państwa i witam Kasiu. Sypnęło śniegiem w regionie, warunki drogowe nie są łatwe, ale powoli, nie spiesząc się, dojedziemy do celu. Służby posypują drogi, warto jednak zwolnić, bo w wielu miejscach zalega pośniegowe błoto. Żeby dziś wyjechać z posesji niejednemu przyda się też łopata. Ulice są przejezdne, ale warunki pogodowe rzeczywiście trudne. Po prostu warto zwolnić. Na drogach powiatowych i miasta służby pracują. Na ulicy wyjechało liczne odśnieżarki i posypywarki. Jak do tej pory policja odnotowała jedną niewielką kolizję w Szklarach Górnych. Warto uważać też na chodnikach i przejściach dla pieszych, bo jest ślisko. Można powiedzieć, że zima przyszła w pełnej krasie. Dzieci mają się z czego cieszyć, w końcu mają ferie zimowe. Według prognozy jeszcze do południa i koło południa może popadać. A co słychać jeszcze w Lubinie?
W Lubinie powstanie tak zwany Pałac Lodowy. O tym w dzisiejszych naszych serwisach. Lubin ma kolejny pomysł na powstanie jeszcze jednego nowoczesnego obiektu sportowego. Ma być nim Centrum Wspinaczkowo-Łyżwiarskie. Rozmawialiśmy o tym z Robertem Raczyńskim, prezydentem Lubina. Ta inwestycja ma powstać przy Regionalnym Centrum Sportowym w Lubinie. Projekt jest już gotowy, w całości ma kosztować 60 milionów złotych. Skąd miasto weźmie pieniądze? O tym na miedziowe.pl i w kolejnych serwisach informacyjnych Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy. Iwona rozpędziła się z tymi informacjami, a to już pierwsza osoba do nas dzwoni. Dzień dobry, witamy w temacie dla reportera.
Dzień dobry. Ja dzwonię w takiej sprawie. Chodzi o spółdzielnie mieszkaniowe. Ogólnie w całym Głogowie chodzi o odśnieżanie chodników. Chodzi mi głównie o to, że no jest to dla mnie przykre patrzeć na to, jak kobiety rypią tymi łopatami po tych chodnikach i odśnieżają te chodniki, nie tylko tą warstwę śniegu, tylko do czarnego chodnika. Nie wiem, nie może miasto zainwestować w jakieś traktory czy wypożyczyć na te dane dni, kiedy właśnie zasypie nas taki śnieg. Nie ukrywam, że no przykre po prostu jest patrzeć na to, tym bardziej, że konserwatorzy w spółdzielni, nie wiem, co robią panowie w tym czasie, gdzie panie latają na łopacie. Nie wiem, nie mogą nawet oni pomóc w takiej sytuacji. No rozumiem, że każdy ma swoje obowiązki i tak dalej, no ale nie wiem, no może niedługo kobiety będą kopały dziury do wodociągów, a panowie będą stali i patrzyli. No naprawdę, no jest to nie do pojęcia dla mnie w tych czasach. Tym bardziej, że mówię, widziałam na przykład na Koperniku, gdzie jeździł traktor i odśnieżał główne chodniki i mam nawet zrobione tego zdjęcie, a na przykład na Piastowie kobiety zziębnięte, czerwone policzki rypią tymi łopatami, gdzie naprawdę to jest takie konieczne, żeby odśnieżać ten śnieg. To jedno. A drugie, mam dwójkę dzieci. Sama chciałabym wyjść nieraz z dzieckiem do przedszkola, zaprowadzić go sankami. No nie ma takiej możliwości, no bo te chodniki są podśnieżane. Rozumiem odśnieżyć przy samej klatce, posypać solą schody i tak dalej, no ale po co odśnieżać całe chodniki w całym mieście? Dodam też, że dzwoniłam rano do prezesa, kierownika, nie wiem do kogo, głównej spółdzielni, jeśli chodzi właśnie o chodniki. No to pan zasugerował mi, że zgadza się ze mną, że no nie powinno to tak wyglądać i tak dalej, że on zajmie się tą sprawą i w ogóle, no ale podejrzewam, że on się zajmie tą sprawą, jak już zima się skończy, a te kobiety dalej będą po prostu biedne rypały te chodniki. Czy moglibyście zainterweniować w tej sprawie, żeby, no nie wiem, coś się polepszyło?
Bardzo ciekawy temat. Wszystko zanotowałam, co pani wspominała i spróbujemy się czegoś w tym temacie dowiedzieć. Czy planowane są jakieś zmiany, inwestycje?
No naprawdę płacimy tak wysokie czynsze mieszkaniowe i uważam, że Z tych pieniędzy można by było, no nie pada ten śnieg przecież codziennie, tylko tam raz na jakiś czas, więc jakby wypożyczyli nawet taki traktorek, który by pojeździł i poodśnieżał te chodniki, albo zrobili jakąś petycję wśród mieszkańców, czy komuś naprawdę ten śnieg przeszkadza na tych chodnikach, czy te biedne kobiety muszą to robić. No nie wiem, no jakoś rozwiązać tę sytuację, bo naprawdę szłam dzisiaj do pracy i był to bardzo przykry widok.
Bardzo dziękujemy za ten telefon. Muszę przyznać, że już nie pamiętam takich sytuacji, żeby dziecko było podwożone na sankach na przykład do przedszkola.
No bo nie ma jak. Bo wszystkie chodniki są czarne. No i po co jest ta zima, jak oni i tak to wszystko odśnieżają? A mało tego, te kobiety poodśnieżają takie chodniki między blokami, te takie wewnętrzne, a przejedzie traktor czy co to tam jeździ i odśnieży ulicę, no i cały ten śnieg z ulicy idzie z powrotem na chodnik, nie?
Mhm. No dobrze, mamy wszystko zapisane. Bardzo, bardzo dziękujemy za ten telefon i za tę obszerną wypowiedź. Serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia.
Dziękuję. Do widzenia.
No i mamy pierwszy telefon. Może wywołana zostanie dyskusja w tym temacie. Bardzo proszę, 767 400 400. Może macie inne spojrzenie na ten temat, a może chcecie potwierdzić, że zgadzacie się z naszą słuchaczką, a może jakieś inne nowe tematy w naszym regionie was męczą i chcecie o nich powiedzieć na naszej antenie i zgłosić naszym reporterom. Zapraszam. 767 400 400 to pod ten numer do nas należy zadzwonić, by powiedzieć, cóż chcecie zgłosić w naszym regionie, co wymaga poprawy, naprawy. Zachęcam. Kwiaty i motyle też czekają na wysłanie. Jeśli macie też dobre wieści, może któryś z tematów, który był zgłaszany w audycji, już ma swój szczęśliwy finał. Lubię właśnie w ten sposób mówić, to też można wysyłać kwiaty i motyle i dziękować osobom, które sytuację naprawiły. Kolejny telefon w naszej audycji. Dzień dobry, witamy. O, prosimy jeszcze raz wybrać numer. Coś się wydarzyło po drodze chyba na linii 767 400 400. Proszę wybrać ten numer i jestem ciekawa kolejnego tematu, który ktoś chciałby zgłosić. Ktoś spośród naszych słuchaczy. 23 minuty po godzinie 9, a do 9:45 czekam na wasze telefony, zgłoszenia, tematy, opowieści, co trzeba by poprawić w naszym regionie, czyli w Zagłębiu Miedziowym. Lubin, Polkowice, Głogów i jeszcze inne miejsca w naszym regionie. To właśnie z tych miejsc dzwońcie do nas. No to kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, a ja właśnie chciałam zgłosić, że was nie idzie słuchać już chyba ponad godzinę. Cały czas przerywa, przerywa, przerywa.
O.
Dopiero jak ta pani mówiła w telefonie, to było czyściutko, ale jak pani się tego wyłączyła, dalej was przerywa. Nie wiem, macie jakieś kłopoty, chciałam tylko to powiedzieć.
Ale...
Przynajmniej tutaj na Saturna nie idzie was słuchać.
Dobrze, a jaka, na której częstotliwości?
No na tej co zawsze się słucham, no nie wiem. No nie wiem, na tej zawsze mam nastawione i tyle.
Na tej co zawsze. Ale 89,6 FM czy 98,3 FM?
98 i coś tam chyba.
I 3. Dobrze, dobrze, to ja już zgłaszam naszym technikom. Bardzo dziękuję, serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia. To też dla nas bardzo ważna informacja. 24 minuty po godzinie 9. Temat dla reportera trwa. 767 400 400. Drodzy słuchacze, czekamy na wasze zgłoszenia i telefony. Zachęcam i korzystajcie, korzystajcie do 9:45 w temacie dla reportera. Telefonujcie, dzwońcie i powiedzcie, co w naszym regionie wymaga poprawy. Czy jeszcze jakiś temat związany z zimą, z chodnikami, z drogami się pojawi w naszej audycji? To się okaże. Kolejna osoba już dzwoni. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Proszę panią, ja w sprawie z moją przedmówczynią o tych chodnikach, no to przyznaję pani rację, bo naprawdę tyle się płaci pieniędzy, że spółdzielnie mogłyby zainwestować w jakiś traktorek, który by mógł odgarniać te chodniki.
Mhm.
Bo też akurat wracałem z pracy i te biedne kobiety na tych łopatach, <clears throat> to aż żal po prostu. Aż żal, co to się dzieje. Że one tak muszą ciężko odgarniać.
To bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za kolejny telefon. Dorzucamy kolejne zdanie w tym temacie od słuchacza. Serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia.
Do usłyszenia, dziękuję.
Może ktoś jeszcze chciałby w tym temacie się wypowiedzieć? Zapraszamy 767 400 400. Dzwońcie, drodzy słuchacze. No, mam sygnał, że są miejsca w na przykład Głogowie, gdzie nie ma problemu z wysłuchaniem naszej stacji, więc droga słuchaczko, która do nas dzwoniłaś, może proszę spróbować dostroić swój radioodbiornik. Może gdzieś antena się przesunęła. 767 400 400, dzwońcie pod ten numer, drodzy słuchacze, bo temat dla reportera trwa. Wszystkie tematy notuję, później wszystkie przekażę naszym reporterom i będziemy się dowiadywać w poszczególnych tematach. Na razie ten temat główny to związany z odśnieżaniem chodników przez panie, które dbają o otoczenie, o bloki w Głogowie. No i zobaczymy, co w tym temacie się zmieni, czy się coś zmieni, czy pojawią się jakieś inwestycje, żeby te panie zimą miały może trochę mniej pracy. 767 400 400, albo żeby miały łatwiejszą tę pracę związaną z odśnieżaniem chodników. Dzwońcie, dzwońcie, drodzy słuchacze, może jakieś tematy związane z bezpieczeństwem na drogach naszego regionu. Jeśli tak, to oczywiście też możecie to zgłosić i czekamy do 9:45 na różnego rodzaju tematy. Aczkolwiek, no, nie chcę sugerować, ale tak się po prostu spodziewałam i nastawiałam na to, że pewnie tych tematów drogowych będzie dzisiaj najwięcej. No zobaczymy. To wszystko oczywiście zależy od Was. Przypominam też, że kwiaty i motyle czekają na wysłanie. Gdyby ktoś chciał, ma dobre wieści, coś się poprawiło w naszym regionie, No to oczywiście namawiam. Teraz kolejny telefon odbieram. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Dzwonię w tej sprawie, co tam się wypowiadali panowie na temat odśnieżania, te biedne panie.
Mhm.
No niestety musimy uznać równouprawnienie. Kobiety się domagają równouprawnień, równych wypłat, no i to i równej pracy trzeba, prawda?
No, jeśli równa wypłata, to być może.
Tak, tak. I ta pani, która podpisywała umowę na temat sprzątania danego obiektu, zdecydowała się na taką pracę. Także współczuć możemy, ale to trzeba zainwestować po prostu w sprzęt, a nie że tam pan konserwator. Pan konserwator ma swoją pracę i za to mu płacą. Takie jest moje zdanie. A zainwestować w sprzęt powinna spółdzielnia. Nie miasto, bo spółdzielnia posiada na to środki.
Myślę, że właśnie o to chodziło naszej słuchaczce, jeśli chodzi o te inwestycje. Ale bardzo oczywiście dziękuję za kolejny głos w dyskusji.
Dziękuję. Do widzenia.
Serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia. 28 minut po godzinie 9. Jeszcze jest czas w naszym temacie dla reportera na dyskusję, na zgłaszanie tematów, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego, Lubin, Polkowice, Głogów i jeszcze inne miejsca w naszym regionie. Zapraszam, zachęcam, 767 400 400. Drodzy słuchacze, czekamy na telefony, na zgłoszenia, na tematy. Oczywiście też zapraszamy do miedziowe.pl, bo tam te tematy są też rozwijane w naszym portalu regionu, portal Zagłębia Miedziowego, miedziowe.pl. Odwiedzajcie, klikajcie. Właśnie wśród tych najnowszych tematów, które pojawiły się w naszym portalu miedziowe.pl, jest temat związany z wyborami samorządowymi. Zmieniono liczbę okręgów wyborczych w Polkowicach. Taki artykuł odnajdziecie pod takim właśnie tytułem, artykuł Kasi Rososzko. Zmieniła się liczba okręgów wyborczych na terenie gminy Polkowice. W najbliższych wyborach mieszkańcy będą wybierać swoich przedstawicieli w 3 okręgach. Co ważne, liczba mandatów nie ulegnie zmianie. W kwietniu polkowiczanie ponownie wybiorą 21 radnych. No, wszystkie już szczegóły na ten temat przeczytacie u nas w portalu miedziowe.pl. Te informacje oczywiście też będą pojawiały się w naszych serwisach lokalnych. Prawie 9:30 na zegarze w takim razie. Teraz krótka przerwa i za moment do Was powracam. Kontynuujemy dzisiejszy temat dla reportera. Drodzy słuchacze, czekam na kolejne telefony do 9:45. Już można znów do nas zadzwonić. 767 400 400 i podać temat, który waszym zdaniem wymaga interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego, Lubin, Polkowice, Głogów i jeszcze inne miejsca w naszym regionie. Zachęcamy, zapraszamy, dzwońcie, telefonujcie, mówcie, co trzeba poprawić, co wymaga poprawy, naprawy w naszym regionie, w Zagłębiu Miedziowym. Serdecznie zapraszam. Odwiedzajcie też nasz portal miedziowe.pl, korzystajcie z podpowiedzi, jak spędzić czas wolny w naszym regionie. Są ferie zimowe, proszę bardzo, nawet to widać. Nie zawsze mamy takie możliwości, żeby w ferie zimowe widzieć, że jest zima. Kolejna osoba dzwoni do nas. Dzień dobry, witamy.
Halo, dzień dobry, słuchamy.
Dzień dobry, witam. Ja bym chciał dzisiaj wyjątkowo, z okazji, że ten fajnie ten śnieg nam napadał i może wszyscy narzekają na służby komunalne, które nie odgarniają śniegu, a ja bym chciał im kwiaty i motyle złożyć, bo normalnie byłem zaskoczony, odgarniam na podwórku, patrzę, a tutaj ciągnik jedzie od Spadzistej, wszystkie uliczki boczne odgarnia śnieg, także jestem bardzo zadowolony i chciałbym częściej, żeby tu robili. Także chciałbym złożyć dla nich kwiaty i motyle, bo naprawdę jestem zaskoczony, że przejechali uliczkami bocznymi.
No to wysyłamy kwiaty i motyle, bo to dobre akurat wieści. Serdecznie pozdrawiamy.
Dziękuję ślicznie, do widzenia.
Bardzo miły początek drugiej części dzisiejszego tematu dla reportera. Dobre informacje. Faktycznie z tymi bocznymi drogami to różnie bywa. One zawsze w następnej, następnej kolejności są brane pod uwagę, jak idzie o to odśnieżanie. Tak to zazwyczaj jest i tak zawsze rozłożony jest plan. Bywają też takie drogi boczne albo gdzieś całkiem oddalone, o których całkowicie się zapomina i na przykład na następny dzień do nich się na przykład dociera. O ile w ogóle. No ale czekamy na kolejne telefony, kolejne zgłoszenia. 767 400 400, tematy drogowe i nie tylko. Tematy związane z dzisiejszymi opadami śniegu i nie tylko. No ale faktycznie ta biel jeszcze chyba się utrzyma przez te kilka dni, bo w prognozach raczej przymrozki, tak maksymalnie 0 na termometrach przewidują synoptycy. I jeszcze będzie ten śnieg pruszył, jeszcze dzisiaj w okolicach południa niewykluczone. Jutro po południu też ma padać śnieg, też duże ilości chmur w naszym regionie. W czwartek jeszcze o poranku, w takim bardzo wczesnym rankiem ma padać śnieg, a w piątek już duże ilości słońca. Jednak dalej temperatura raczej ujemna i w najcieplejszym momencie 0 na termometrach, więc powinno być biało w naszym regionie w tym tygodniu. No a jak jeszcze tak słońce będzie mocno świecić, to będzie jaśniutko, przyjemnie i chyba to też doda nam zdecydowanie energii. Powinniśmy wówczas już ładować swoje wewnętrzne akumulatory w piątek, w sobotę również słońca nie powinno brakować i w sobotę już w najcieplejszym momencie dnia 2 stopnie Celsjusza powyżej zera. A w niedzielę to prawdopodobnie już znów chmury w naszym regionie, więc tylko 2 dni będziemy mieli na takie ładowanie wewnętrznych akumulatorów. Korzystajmy wówczas. No a w tych najbliższych dniach być może faktycznie dzieci, młodzież wykorzystają tę pogodę i ten śnieg na takie różnego rodzaju zabawy.
Sanki, nie sanki, nawet zwykły karton się przyda, żeby gdzieś z górki sobie zjechać, ale oczywiście pamiętajcie o bezpieczeństwie. 767 400 400, no właśnie to bezpieczeństwo na drodze też jest ważne, zwłaszcza przy takich warunkach drogowych. Noga z gazu, ostrożnie, cały czas apelujemy do kierowców o to, by, no właśnie, troszeczkę wolniej może jechali, ale bezpiecznie. 767 400 400, zapraszam do nas do zakładki Co, Gdzie, Kiedy, do działu trwające wydarzenia, do działu Nie Przegap. Po podpowiedzi zapraszam na ferie zimowe 2024. Tych aktywności nie brakuje w Zagłębiu Miedziowym, a więc sprawdzajcie. No i oczywiście co po feriach będzie się działo, też już można to sprawdzić. Warto, warto, bo bardzo ciekawe wydarzenia. Każdy coś dla siebie odnajdzie. Spektakle, koncerty, sportowe wydarzenia, no różnego rodzaju propozycje. W tym tygodniu oczywiście też z gośćmi w studio będziemy o tych wydarzeniach rozmawiać, będziemy zapraszać na spektakle, na filmy. Będziemy też wspominać o finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zresztą już w ten najbliższy weekend takie orkiestrowe granie będzie w Głogowie i o tym też będziemy mówić w tym tygodniu. Więc słuchajcie uważnie Radia Elka Zagłębia Miedziowego. 767 400 400 to jest temat dla reportera i mamy 9:37, a jeszcze do 9:45 czekam na wasze telefony i tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Kolejna osoba do nas dzwoni. Dzień dobry, witamy.
Halo, dzień dobry. Witam, Łukasz Sikonia z Głogowa. Wie pani co, ja tutaj przyuważyłem gdzieś, to była druga wpół do trzeciej w nocy. Tutaj pan takim traktorem jeździł, odśnieżał te boczne ulice właśnie. I ja też bym chciał dla niego tą piosenkę właśnie, jak to było, Kwiaty i motyle, tak?
Tak, kwiaty i motyle.
Tak, i ja dzwonię z ulicy Prusa, z osiedla Słonecznego.
Aha, czyli kolejny telefon.
No, on tu sobie tak fajnie jeździł i jemu się należy ta piosenka. I tutaj pan chyba dzwonił z ulicy Spadzistej bodajże.
Tak.
Ja też się dołączam do tej piosenki.
Dobrze. To nie piosenka, ale niech będzie.
No, także.
<laughs> Ale na pewno jest to podziękowanie.
Dobra, okej.
Ale pan mówi, że już druga w nocy, w okolicach wpół do trzeciej.
No. Tak, druga wpół do trzeciej, coś takiego było.
Aha, dobrze.
No.
To tym razem kwiaty i motyle dla tego pana, który w środku nocy już dbał o drogi.
Dokładnie, dokładnie tak.
Dobrze.
Dokładnie tak. Dobra, dzięki śliczne, miłego dnia życzę.
Miłego dnia, do usłyszenia. To kolejne kwiaty i motyle pojawiają się w naszym temacie dla reportera.
Piosenka czy nie piosenka, nieważne. Ważne, że na pewno temu komuś robi się bardzo, bardzo miło i czuje się doceniony. 767 400 400. Jeszcze mamy niecałe 6 minut do końca audycji, do końca dzisiejszego tematu dla reportera, więc jeszcze zapraszam, jeszcze można dzwonić, dyskutować, opowiadać i zgłaszać tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Chyba mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. A ja chciałabym po prostu przesłać dla tych pań sprzątających i odgarniających śnieg
Kwiaty i motyle?
właśnie kwiaty i motyle. Tak jest.
Dobrze.
Bo one sprzątają nie tylko, tak jak pan mówił, że podpisały umowy i wiedziały, co podpisują, ale ludzie są po prostu obrzydliwi często i celowo śmiecą, no bo ktoś za nich to posprząta. Także kwiaty i motyle dla tych pań. Dziękuję.
Dziękuję również. Do 3 razy sztuka okazuje się w tej drugiej części naszego tematu dla reportera. 767 400 400. Kolejna osoba pod ten numer do nas dzwoni. Dzień dobry.
Halo, dzień dobry, jeszcze raz Łukasz z Głogowa. Wie pani co, ja tutaj teraz z siostrą gadałem, mówiła, że jeden pan wcześniej dzwonił i mówił, że dla sprzątaczek jest równouprawnienie, to, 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 to. Dobrze, okej. Ja powiem tak, ja jakieś 7, może 8 lat temu pracowałem w Tesco, jak jeszcze Tesco istniało w Głogowie. Ja tam pracowałem, ja widziałem, jak się ludzie zachowują. Nie ma kultury, nie ma poszanowania drugiego człowieka, nie ma nic. Niech pani sobie wyobrazi, przyszedł gościu, to był, pamiętam, 24 grudnia. Było Tesco czynne do godziny 17. I on przyszedł przed godziną 17 i on mówi, że on chce zakupy zrobić. Ja mówię, my zamykamy. A czemu? Ja mówię, bo są święta i każdy chce mieć święta, bo każdy ma rodzinę. A on z tekstem do mnie, ty masz rodzinę i to jest poszanowanie człowieka, to jest zero kultury i tylko polskie społeczeństwo się tak zachowuje. Ja 7 lat mieszkam w Niemczech, nie ma takiego chamstwa, jak jest w Polsce. Nie ma, naprawdę nie ma. Ludzie, którzy, nie mówię, że wszyscy, ale przynajmniej 90% ludzi w Polsce powinno się uczyć kultury od Zachodu. Dziękuję i jeszcze raz miłego dnia życzę.
Miłego dnia życzymy, serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia. Jednak po części dyskusyjna nam się zrobiła audycja dzisiejsza, temat dla reportera. 767 400 400. A ja cały czas jednak myślę, że tych kulturalnych jest więcej, tylko się po prostu nie ujawniają. 767 400 400. Moi drodzy, jeszcze mamy 3 minuty? Tak, niecałe 3 minuty do końca audycji, więc jeszcze czekam na wasze telefony, zgłoszenia. Może jeszcze ktoś dorzuci jakiś temat, który wymaga interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego. 767 400 400, serdecznie zapraszam. I mamy już kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witam. Ja a propos pań, które sprzątają. Ja uważam w ten sposób, że nasze polskie kobiety są twardsze od niektórych facetów, pomimo to, że są kobietami. I kwestia jest taka, moim zdaniem bynajmniej, że jakby dostały za tą pracę taką fizyczną, za odśnieżanie, premię albo jakąś nagrodę czy dodatkowe pieniądze, to by były zadowolone. Tak to wygląda moim zdaniem, bo ksiądz, jak to stare przysłowie mówi, za pieniądze się modli.
To mamy kolejny głos w dyskusji w tym temacie. Bardzo dziękuję, serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia.
Proszę bardzo.
No, faktycznie może coś jest na rzeczy z tymi premiami, zwłaszcza że akurat w naszym regionie takie dni, kiedy trzeba odśnieżyć, no to tak się klimat zmienił, że one tak często się nie zdarzają. Tej zimy to zawsze mamy jak na lekarstwo. Zazwyczaj gdy chcemy zimę, to trzeba gdzieś pojechać w góry. A w naszym Zagłębiu Miedziowym to bywa różnie. No w tym tygodniu przyjemność, nieprzyjemność, to zależy jednak kto co lubi. Tak czy inaczej biało w regionie jest i wszystko wskazuje na to, że w tym tygodniu biało będzie. Jeszcze chwilka, jeszcze moment, jeszcze minuta naszej audycji. 767 400 400. Jeszcze może ktoś się decyduje i wybiera do nas numer do tematu dla reportera. A jeśli nie, to jutro będę na was czekać od 9:15 w tej audycji do 9:45 znów będę z wami rozmawiać na naszej antenie. No mam nadzieję, że będziecie oczywiście dzwonić, opowiadać, co trzeba poprawić w naszym regionie, a może jakaś inna dyskusja zostanie wywołana przez kogoś w naszej audycji. Zapraszam oczywiście od 9:15 do 9:45. Zawsze dla was jesteśmy i dyżurujemy przy telefonie, zbieramy wasze tematy, a później spróbujemy się czegoś dowiedzieć w tych tematach. Właściwie to dzisiaj jeden taki konkretny temat pojawił się w naszej audycji, a później to po prostu sobie opowiadaliśmy, ale też dziękowaliśmy. Kwiaty i motyle dzisiaj aż 3 razy pojawiły się w naszej audycji. Temat dla reportera. No dobrze, to w takim razie już powoli wybija 9:45 i wszystko wskazuje na to, że kolejny telefon w tej audycji to pojawi się jutro, a jutro oczywiście startujemy o 9:15 w temacie dla reportera. Za wszystkie telefony bardzo, bardzo dziękuję. 9:45 na zegarze. Dzisiejszy temat dla reportera już zakończony.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe.pl. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 767 400 400. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.